No hejka, moi kochani, jak tam dzisiaj piąteczek się zaczął? Humorek dobry, słoneczko świeci. Słuchajcie, przychodzę do Was dzisiaj. Życzę Wam pięknego dnia, pełnego słońca, pozytywnych wibracji. I pamiętaj, że kobieta zawsze powinna znać swoją wartość, nie cenę. Zawsze i wszędzie, o każdej porze dnia i nocy. Afirmacje, wszelkiego rodzaju medytacje są potrzebne nawet w nocy, kiedy się budzimy, mamy głupie myśli, to też się przydaje. Także przesyłam gorące pozdrowienia na fajny dzionek. Już mamy weekend, bo piątek to jest rozpoczęcie pięknego weekendu. Także co trzeba zrobić, to trzeba zrobić. Co można przełożyć, to można przełożyć. Bawcie się dobrze, śmiejcie się dużo. Pamiętajcie, że muzyka jest najlepszym lekarstwem na wszystko. U mnie już muzyka leci. Elegancko. Dzisiaj Włochy, potem Francja <laughs> i potem udamy się do Hiszpanii. Przepiękne dźwięki, polecam posłuchać na wesoło, relaksacyjnie. Stwórzcie sobie swoje, słuchajcie, stwórzcie sobie swoje własne afirmacje, które będą Wam przydatne, czy w samochodzie, czy w pracy, czy w domu, zawsze, kiedy potrzebujecie po nie sięgnąć. To jest taki zbiorek, bo każdy z nas, czy każda z nas lubi coś, co daje mu motywację, siłę i przede wszystkim pewność siebie, dlatego że pewność siebie i asertywność to są dwa takie połączone elementy życia, które powodują, że gdzieś tam się fajnie te wszystkie rzeczy układają z afirmacją, z medytacją. Do tego możecie dołożyć sobie poranne ćwiczenia jogi. Ja też robię, słuchajcie, taniec, tak jak oczywiście musi być, dużo uśmiechu, tak? Ja dzisiaj się spotykałam, słuchajcie, z dziewczynami, będę robiła zakupy, wrócę do Was na pewno jeszcze dzisiaj, jutro i każdego dnia. Nie pozbędziecie się mnie tak łatwo, <laughs> pamiętajcie. Absolutnie nie. Kocham Was bardzo, przysyłam gorące pozdrowienia i oczywiście dużo takiej, wiecie, ciepłej energii. No i do miłego. Tak, wiecie, wpadłam, wypadłam i papa. Ciocia życzy wszystkiego co naj, buziaczki, papa. Do miłego.